Cześć, witajcie. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. Jesteśmy w e, Srebrnym Wodospadzie i e, robimy tutaj misję. Tak jak mówiłem, nie, nie, nie ruszałem e, opactwa. Poczekamy, aż będę, będę mógł zrobić je sam, o własnych siłach. Dobra, pozbyliśmy się wszystkiego, co nam przeszkadzało. I <clears throat> dobra, lecimy dalej z zadaniami. Jako że poszukiwanie białego żołnierza to sobie zrobimy później, oddamy tą misję. Poszukiwanie białego żołnierza to jest tutaj, w obozie myśliwych, koło Góry Ogara. Na razie musimy znaleźć święty kamień Quillana e, od Doliny Nowych Śmierdzieli. E, kielich ofiarny. Kielich ofiarny na brzegu małego jeziora. A to jeszcze e, zdobądź zimne ciało puchatej żaby. No dobra, no to co? Żabusie, tak? Mam nadzieję, że będzie lepiej. Zmieniliśmy. O, a pan czego tu chciał? Dobra, chociaż będziemy mieli tarczę, żeby ten jeszcze się na nas nie rzucił. To już by było naprawdę super. No i dobra, zaczynamy od przyzwania naszego ducha dębu, co? Dobra, jest na dwudziestym trzecim levelu, tak jak i my. Tylko my jeszcze sobie weźmy miksturkę i lecimy.
Skończył nam się ostatnio, skończyła nam się ostatnio e, gra Deus Ex Mankind Divided i na razie z braku, e, że tak powiem, możliwości i, e, i braku, że tak powiem, czasu, no bo troszkę się w moim życiu pozmieniało i ten czas stał się zbyt, zbyt cenny, a doba bardzo krótka i nie na wszystko znajduje czas, więc na razie postaram się Was zabawić e, Romkiem, czyli Runes of Magic. Mam nadzieję, że Was to nie wystraszy bardzo. No niestety, takie jest życie i trzeba się z nim zmagać, czy byśmy chcieli, czy nie. Także jak coś, to muszę też troszkę rozeznać w grach, bo ostatnio to nawet na Steama rzadko wchodziłem. A już o oglądaniu i przeglądaniu YouTube'a to już w ogóle nawet nie wspomnę. Nie pamiętam, kiedy oglądałem go. Czy ja oglądałem, przeglądałem nawet. Ja tylko wchodzę ostatnio po to, żeby wrzucić filmy i to wszystko. No, od tyłu atakujesz. Ładnie to tak. I cyk. Dobra, nie, troszkę sobie odpoczniemy. Gdzie ty biegniesz? Co to jest? A, nie rób dolinowy. Dobra, już myślałem, że jakaś żaba ominęta. Ale na szczęście nie.
Dobra, i jeszcze jedna żabka. No, która? Dobra, ty wygrałaś. Tamta tu gdzieś poleciała. Może to i dobrze. Dobra, atrakcyjne narzędzia. Mam tylko nadzieję, że tamten nie. Dobra, obejdziemy sobie tak. I dawaj, nie rób dolinowy, święty kwiat. Będziesz miał? Nie będziesz miał. No to się dobierzemy tutaj do niego. Święty kwiat mamy. A kamyki będziecie mieć? Nie mają kamyków? No nie, gdzie ty uciekasz? Nawet mnie nie zauważył. Kurde, kamyków nie mają, no. No, czy znajdzie się jeszcze jakiś? Czyżby to byli wszyscy? No nic, no trudno. Yy, weźmiemy... Dobra, ten się z kimś bije. Dobra, święty kwiat. Leczenie świętym kwiatem, bo przecież no, drzewo nas y, zatruło. Dobra, wyleczyliśmy się. I atrakcyjne narzędzia. E, atrakcyjne narzędzia, gdzie to jest?
To jest uczennicy. Diagnoza Hermana, plan. Dobra, no to by było na tyle. Tutaj o tatę coś chcę. Przepis na zagładę. Dobra, żabę. Namoczona włochata żaba. Dobra, tego mi brakowało, że tak powiem. Ale no cóż, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. To idziemy do tego, do grzybów. Znowu opuszczona kopalnia. Już powinno być lepiej z tymi grzybami. Nie rób. Czekajcie, zobaczymy tutaj u tych, czy na wszelki wypadek nie mają kamyka. Ale to i tak osiem potrzebujemy. Dobra, jeden już jest. Drugi. Gdzie się trzeci schował? Nie płacz. Znajdę cię. Dobra, ten nie miał. Nie zasłużył. Nie był w hierarchii. No trudno. Dobra, i mam kolejny nas zaatakował. Jakieś łuki. Czekajcie, tutaj oddamy y, misję. Pewnie będę chodzić i chodzić i wreszcie nie oddamy. I jeszcze tego ciachniemy.
Ubranie. Dobra, to co lepsze. Znaczy lepsze, droższe. O. W ten sposób. O, a teraz tutaj będziemy się bić. I grzyb strażnik. Trochę inne grzyby niż na tym, na wyspie, co? I na tym. Yy, no. I grzyby w... Yy, I grzyby w... Yy, no, tam gdzie zaczynają ludzie. Kolejna gildia została założona. Każdy chce mieć swoją gildię. Na to wygląda. Dobra, i tutaj kolejny nas zaatakuje strażnik. Cyk. Dobra. No idziemy dalej, no. Przejdziemy całą kopalnię. Może te, yy, te kamyki Pilana znajdziemy gdzieś u kogoś. Nie rób dolinowy. Nie rób śmierdziel. Uśmierdzieli. No dobra. Dobra, mamy kolejny kamyk. Jeszcze pięć. Myślę, że jak przejdziemy całą kopalnię, to, to będziemy mieli wszystkie. Co?
Oj, nie, nie, nie to, nie to, nie to, tu. I cyk, i jedziemy z kolejnym grzybkiem. Tu nie robi. Dobra, to zaczniemy od tego. Trochę się oddalił od grupy. Pamiętajcie, ja nie potrafię zbierać grzybów, nie znam się na nich. Jedynie te kłącze z białymi plamkami w grudnie. Reszta dla mnie to jest wszystko jedno. No i jeszcze pieczarka, tak? Ma specyficzny zapach i po prostu yy, no, jest innym, innym grzybem, tak? Aczkolwiek dla mnie grzyby pachną jednakowo. Nie wiem jak dla was. Dobra, jeszcze śmierdziel dolinowy. Nie uciekaj tam. Dobra. Grzybek się zapił. I lecimy dalej. Dobra. No. Dobra, skoro chcesz zginąć, to nie ma problemu. Dobra. I cyk. I jedziemy z dziadem. I śmierdziel dolinowy jest nasz.
Dobra, sześć na osiem. Dobra, miejsce, przepis na zagładę. Nie wiem ile jeszcze. siedem na dwanaście, czyli jeszcze pięć. Dobra, to już odnalazłem tę informację. Dobra. I następny. Dobra, jeszcze trzy. Tu nie rób. Nie rób mu krzywdy. Dobra, zrobimy to tak. Cyk, zacznij walkę. Dobra. Następny. Dobra, śmierdziel dolinowy. O, szata uczonego. Wow. Tu nie rób, nie rób, nie rób. O, tu mogę wejść? Śmierdziel, dobra, dawajcie. Jeszcze dwa kamyki. Czy wy będziecie mieć? Czy jesteście... Dobra, ten ma. A ten? Dobra, i... Dobra, kamyki mamy. Teraz tylko jeszcze pozbyć się ciał żab. To będzie dobrze.
No i dawaj tego. No. Akurat się przyda laska. Nie wiem do czego. Ale może się przydać. Dobra, zaczekamy chwilę. Dobra, śledziel dolinowy to już nam nie jest potrzebny do niczego. W sumie to my będziemy już wychodzić stąd, wiecie? Tylko tutaj podrzucimy żabę. I cyk, i jedziemy. Dobra. Mamy już dziesięć na dwanaście. No i tutaj na spokojnie zdobędziemy resztę. Dobra, najpierw tego, bo oni nas dwóch zaatakują, a chcemy tego uniknąć. Ja wiem, że być może przeżyjemy, ale chcę mieć stuprocentową pewność, że przeżyję. Aczkolwiek to też może się też i nie udać i nie przeżyję z pojedynczym przeciwnikiem, nie? To nie jest nic powiedziane, że, że wyjdę stąd w dobrym zdrowiu. Dobra, i ostatni strażnik. No, nie, to tu. Dobra, i mamy wszystko. Teraz się wybić do domu, w sumie do obozu. Jest dobrze.
No i dobra, i wracamy. No bo tylko jeszcze trzeba się przebić przez tamtego jednego, chyba że nam się uda i... Nie. Jak nie tego, to tego. Dobra, ciebie odsyłamy, żebyś tam nikogo nie sprowadził na kark. I lecimy do obozu po oddawać misję. No i dobra, oddajemy. Akurat tutaj jedna z poniższych. Dobra, mikstura. O, i kolcze, dobra. Miksturka y, many. Ciekaczka do grzybów czterdzieści cztery. Nie, to ja mam lepszy. No i co? I by było wszystko, tak? Tutaj. Czekajcie, jeszcze tylko sobie. O. Cyk. I będziemy lepsi. Dobra. Yy, robimy porządki i kończymy na dzisiaj, co? Mikstura magiczna jedenaście. Różdżka nie. Dobra, tu obrona magiczna, wytrzymałość. Tu ubranie. Różdżka. Dobra, te żaby można wyautować. I dobra. I resztę można sprzedać handlarzowi. Cyk, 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 cyk. Lubię, jak kasa płynie potężnym strumieniem. No ale cóż, co wszystko, co dobre, to szybko się kończy, nie? Więc o, czterdzieści siedem, czterdzieści siedem. Czun, Czukonu. No dobra, czyli jakiś nowy. Albo elitka, albo coś. Czekajcie. Czukonu, przejrzyj jego ekwipunek, zobaczmy. Hmm.
Nie ma tutaj za specjalnego. E, pelerynę ma zrobioną. Tylko. A tak kto... Dobra. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się podobał. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!